W zeszłym tygodniu odbyła się tegoroczna edycja konferencji Make with Notion, na której co roku Notion ogłasza swoje największe nowości. I w tym roku mamy, jak zawsze, dużo nowych, ciekawych funkcji. Jest dużo A I, ale też jest funkcja, na którą wielu z nas czekało od naprawdę bardzo dawna. W tym filmiku porozmawiamy o wszystkich nowościach, jak zacząć z nich korzystać w swoim codziennym używaniu Notion, ich plusy i minusy i co będzie jeszcze nadchodziło w najbliższych miesiącach do Notion. Zapraszam serdecznie. Cześć, tutaj Alex z Blok po Bloku, najlepszego zasobu o Notion po polsku. Serdecznie Cię zachęcam do subskrybowania tego kanału oraz do wejścia na naszą stronę blok kropka systems, gdzie możesz zapisać się na nasz darmowy kurs Notion w pięć dni, gdzie nauczymy Cię wszystkiego, co musisz wiedzieć o tym narzędziu. O ile w tym roku zostałem w Polsce, tak naprawdę byłem na przygodzie w Kazachstanie, to w zeszłym roku miałem przyjemność wziąć udział w konferencji Make with Notion w San Francisco i nawet muszę się troszeczkę pochwalić, że miałem wstęp na backstage. W tym roku na tej konferencji dowiedzieliśmy się głównie o Notion A I i o tym właśnie teraz porozmawiamy. A I w Notion mamy już od końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Notion było jedną z pierwszych, o ile nie pierwszą aplikacją właśnie z tej przestrzeni produktywnościowej, które dołączyło A I do swojej aplikacji. Natomiast do niedawna Notion A I nie było jakoś giga przydatne. Ja się przyznam szczerze, że mimo tego, że korzystam z Notion na co dzień, jestem ekspertem z Notion, to z Notion A I nie korzystałem jakoś bardzo dużo, bo do tej pory jego funkcjonalność głównie ograniczała się do pomocy przy pisaniu tekstu, do redagowania tekstu, do takich rzeczy, z których, w których czat G P T radzi sobie, z którymi czat G P T radzi sobie świetnie. Więc tak naprawdę Notion A I było taką trochę doklejką czata G P T do Notion. I to było przydatne, tak, bo miałeś to bezpośrednio w swojej aplikacji, no ale nie było to w żaden sposób rewolucyjne. Natomiast teraz wraz z wypuszczeniem Notion Agents, czyli tym, co właśnie zostało ogłoszone na konferencji Make with Notion, Notion A I wreszcie ma takie same możliwości jak zwykły użytkownik. I w tym filmie opowiem Wam o tej funkcjonalności. Przejdźmy teraz do naszego Notion i ważna informacja, jeśli jeszcze o tym nie wiecie, za Notion A I trzeba płacić. No, ma to w sumie sens, wszystkie serwisy A I są płatne. Notion A I też jest płatne, to znaczy musicie być na wyższym płatnym planie Notion, aby mieć dostęp do Notion A I. Jeśli jesteście na darmowym planie, to macie, jeśli dobrze pamiętam, ograniczoną ilość zapytań Notion A I, a potem Was poprosi o tym, żeby za to zapłacić. Jeśli Was Notion A I w ogóle nie interesuje i nie chcecie płacić za Notion i nie obchodzi Was ta cała funkcja, to przewincie do tego punktu, gdzie będziemy da, da rozmawiać o dalszych update'ach. Natomiast jeśli płacicie za Notion i macie dostęp do Notion A I, no to może już y, jesteście w miarę zapoznani Z tym no, oknem Notion A I, gdzie możemy się pytać A I o kupę rzeczy, praktycznie o wszystko, co możemy się pytać normalnie, czy G P T i Claude'a i te wszystkie inne modele. Em, ale teraz, y, pojawiła się naprawdę bardzo ważna funkcja. W ogóle Notion A I teraz może robić znacznie więcej dla nas. Może przede wszystkim dla nas budować całe systemy w Notion. Em, wcześniej na przykład, no dosłownie jeszcze miesiąc temu Notion A I mogło budować bazy danych, ale te bazy danych były takie trochę, no trochę słabe, no po prostu były słabe, były słabe i samemu można było zbudować je znacznie lepiej. A teraz Notion A I może budować naprawdę zaawansowane systemy. Natomiast o co chodzi z Notion Agents? Wszystko chodzi o to, że możemy wreszcie tego A I spersonalizować. Możemy stworzyć naszego własnego agenta i nadać mu jakieś instrukcje, nadać mu jakąś charakterystykę, jakąś charakterystykę. E, I to jest coś, czego nie mogliśmy zrobić wcześniej. E, zanim zacznę tutaj rozmawiać, konwersować z naszym, e, z naszym A I-em, wejdźmy do sekcji Personalize, bo tak naprawdę tu zaczyna się cała magia. Em, w tej chwili możemy mieć tylko jednego spersonalizowanego agenta, natomiast za niedługo, nie wiemy dokładnie kiedy, ale spodziewam się, że w ciągu miesiąca, Notion udostępni nam możliwość budowania wielu agentów naraz i będziemy mogli, e, mieć na przykład agenta właśnie sprzątacza, który się będzie zajmował tylko i wyłącznie sprzątaniem naszych baz danych i naszych, naszej przestrzeni w Notion. Będziemy mieć mogli na przykład agenta pisarza, który nam będzie pomagał pisać nowe treści w Notion. Możliwości będzie bardzo wiele. Teraz mamy jeszcze je-, tylko jednego agenta, to jest taka troszeczkę mały, powiedzmy, teaser, <laughs> zapowiedź tego, co będzie, ale to już i tak jest bardzo przydatne. E, możemy na przykład, e, ja go na przykład tutaj stworzę recenzenta, recenzent, chcę stworzyć, em, agenta, który będzie mi pomagał recenzować teksty. Ja będę sobie pisał jakieś teksty. Ja chcę, żeby on niekoniecznie je poprawiał, tylko krytycznym okiem na nie patrzył. Patrzył na język, patrzył na składnię, patrzył na treść tekstów, które piszę i po prostu dawał mi, e, taką, e, taką, taki dobry feedback, tak? To mnie to w tej chwili interesuje. Możemy, e, to, ta, ta, ta ikonka, ta twarz, która się tutaj nazywa, to się nazywa Nosy. Notion stworzyło taką ikonkę dla swojego A I, żeby dodać troszeczkę osobowości temu narzędziu, co jest według mnie bardzo fajnym pomysłem. Możemy z, sobie tutaj, e, dodać jakąś ikonkę do naszego, e, agenta. Ja na przykład mu dam, e, dam, dam mu długopis, bo recenzent to brzmi jak dość poważna sprawa. Natomiast co jest najważniejsze, e, możemy stworzyć zestaw instrukcji do naszego agenta. Co jest coś, co jeśli korzystacie z A I na co dzień, em, wiecie, że pisanie promptów, e, bywa czasochłonne. Zwłaszcza że modele A I potrafią, że tak powiem, dość luźno interpretować instrukcje i w zależności od modelu potrafią czasami po prostu trochę, mówiąc na chłopski język, pitolić. E, <laughs> natomiast, e, dzięki temu, że możemy stworzyć zestaw konkretnych instrukcji, to możemy naszemu, e, agentowi jakby dodać jakiś pewien kontekst, jakiś pewny, e, zbiór zasad, z których on zawsze będzie korzystał, tak? Czyli możemy, nie tylko mamy dostęp do ogólnego A I, który ma dostęp do internetu, do, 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 do masy źródeł i tak dalej, ale możemy mu też nadać jakieś konkretne instrukcje. On zawsze z tych instrukcji będzie korzystał. Tu mamy kilka sugerowanych przez Notion, one są wszystkie po angielsku, um, co jest mega fajne. Notion A I w stu procentach działa po polsku, więc nie musimy się tym przejmować. Natomiast co mnie w tej chwili interesuje, no to Create Your Own. Ja chcę stworzyć moją, mój własny zestaw instrukcji dla mojego recenzenta i on mi właśnie tutaj stworzył tą stronę. E, ta strona się pojawiła w mojej sekcji Private, to jest trochę słabe według mnie, ona powinna być jakoś inaczej, e, inaczej schowana. Ale e, mamy tutaj taki duży banner, który mi mówi, że ta strona to jest strona instrukcji do naszego agenta. Um, I mamy tutaj troszeczkę pewną strukturę dla tej strony. I zaraz zaczniemy razem tą stronę pisać i opowiem Wam, o co, o co z nią chodzi. Dobra, więc jesteśmy na naszej stronie um, agenta Notion A I. No i mamy tutaj trzy sekcje, w których powinniśmy opisać, jak nasz agent powinien się zachowywać, kim on powinien być, co on powinien w ogóle robić i jak, jak, czego oczekujemy od tego narzędzia. To jest, myślę, bardzo ważna taka w ogóle myśl o korzystaniu z narzędzi A I. Wiem, że jeszcze o A I dużo nie mówiliśmy na tym kanale, bo prawda jest taka, że um, nasze podejście do A I jest takie dość, dość krytyczne wbrew pozorom i o ile widzimy ogromny potencjał A I w pracy dla wielu osób, to też, że tak powiem, że nie, że <laughs> żaden z naszej trójki nie jest jakimś giga pasjonatem A I. O tym na pewno też kiedyś porozmawiamy. Ale dobra, o co tu w ogóle chodzi? Najpierw mamy sekcję Agent Identity, gdzie musimy opisać, kim ten agent jest. Ja chcę, żeby to był recenzent naszych... Ja chcę, żeby mój agent był recenzentem postów na bloga, blok po bloku, które piszemy. Chcę, żeby dawał mi krytyczne e, wsparcie zarówno lingwistyczne, składniowe, jak i merytoryczne na podstawie wiedzy, do której A I, do której agent ma dostęp. Oraz chcę, żeby dawał mi, nie edytował tego tekstu, a to zaraz będziemy pisać, ale chcę, żeby mi dawał konkretny feedback pod tekstem. A więc ja teraz zaczynam pisać tę instrukcję. Dobrze, a więc mamy już tutaj naszą właśnie pierwszą część e, naszej instrukcji. Tak jak mówiłem wcześniej, ona ma opisywać właśnie charakter naszego agenta. Kim nasz agent jest, co on robi, dać mu w ogóle tak mniej więcej skierować go w, e, w daną stronę. Następnie mamy sekcję Chat Interaction, w której możemy opisać, w jaki sposób chcemy pisać z agentem, jakby jak on ma się do nas odzywać. Ja tutaj nie będę pisał jakoś bardzo dużo, bo to jest w miarę proste z mojej perspektywy. I następnie na samym dole mamy taką sekcję Memories, w której, z której ja na razie jeszcze nie będę korzystał, ale to jest sekcja, gdzie możemy jakby po właśnie już jakiejś pracy z naszym agentem dodawać jakieś takie dodatkowe instrukcje, dodatkowe uwagi, dodatkowe wspomnienia, które, że tak powiem, pozwolą nam bardziej sterować tym agentem. Wiemy, że modele A I potrafią um, halucynować i wymagają trochę, że tak powiem, doszlifowania, więc to będzie przydatna sekcja później, jak już z naszym agentem zaczniemy pracować. Ja tą stronę mam, już mój agent jest odpalony.
Zanim zaczniemy skorzystać, wrzucę kilka postów em, e, z naszego bloga tutaj do naszej przestrzeni roboczej w Notion, aby agent miał z czym pracować i zobaczymy, jak to działa. Dobrze, a więc mamy taką mega prostą bazę danych. Wrzuciłem te kilka postów, które na razie mam na stronie. No, jak wiecie, dopiero zaczęliśmy, <laughs> więc jeszcze tych postów mamy dużo do napisania. Ale wrzuciłem te posty wszystkie tutaj jako pozycje w bazie danych. Normalnie tekst jest tutaj wrzucony. Dałem, stworzyłem atrybut statusu, gdzie mamy opcję do zrecenzowania i zrecenzowany. I co ja teraz poproszę? Poproszę mojego agenta o to, aby zrecenzował właśnie wszystkie te trzy artykuły i zmienił ich status z do zrecenzowania do na yy, zrecenzowany. No dobra, więc mamy tutaj nasz wpis, mamy nasz prompt i zobaczmy, yy, jak sobie agent z tym poradzi. W sumie jestem naprawdę ciekaw. Yy, Trochę będzie to pewnie trwało, trochę będzie musiał model pomyśleć. Agent tutaj nam myśli, a ja chciałem powiedzieć, że myślę, że to, co jest tak naprawdę w pewien sposób rewolucyjne w agencie, to jest to, że właśnie on może takie wieloskładniowe, wielopoleceniowe, inaczej polecenia składające się z wielu kroków wykonywać. I jak widzicie, radzi sobie w tym, z tym w miarę dobrze. Zaraz zobaczymy, jak widzicie, o, wszystkie trzy już są statusy zmienione. I zobaczmy, jak ta recenzja przejdzie. Ok, zrobione. Dobra. Agent skończył naszą pracę na podstawie naszych instrukcji. Tak w ogóle, co jest teraz fajne, to możemy w ogóle mieć e, tutaj agenta w takim pasku bocznym, czyli on cały czas może być widoczny, co jest przydatne. Dobra, wejdźmy na przykład w Notion dla firm i zobaczmy, co tu się w ogóle podziało. E, mamy nasz artykuł, mamy artykuł i mamy recenzję. Ok, mamy recenzję e, artykułu. E, przeczytajmy ją razem. Ok, generalnie ja jestem zadowolony z wyniku agenta. Myślę, że naprawdę sensowny ten feedback jest. Um, wiecie, no oczywiście wyniki e, modeli A I zawsze będą różne, tak? Um, praca z modelem A I e, może być bardzo przydatna, ale jest to trochę takie e, czasami wróżenie z fusów. Dlatego, tak jak właśnie mówiłem wcześniej, pisanie dobrych instrukcji, dobrych promptów to jest tak naprawdę klucz, aby osiągać dobre wyniki. Ale jak widzicie, z takim w miarę prostym zadaniem um, agent sobie radzi dość dobrze. No tutaj mi akurat, tutaj nas akurat pochwalił, w sensie akurat Mieszka, bo myślę, że e, Kubę, przepraszam, ten artykuł pisał Kuba. Kubę mocno pochwalił, e, takie małe jakieś poprawki. No generalnie ja z tego zadania jestem zadowolony. E, co jest ważne, Notion nie wykorzystuje agenta do trenowania swoich modelów A I, czyli wszystkie nasze interakcje z agentem, które my wykonujemy, są prywatne między nami a Notion. Notion korzysta z usług zewnętrznych firm A I, takich jak OpenAI czy Anthropic.
Więc e, jeśli zależy Ci bardzo na prywatności danych, no to warto się wczytać wcześniej w ich warunki, żeby dowiedzieć się, jakie dokładnie informacje są przesyłane do OpenAI i innych firm e, dostarczających A I. Notion też wiele modeli sami, że tak powiem, e, hostują na swoich własnych serwerach, więc spora część interakcji z agentem pozostaje bezpośrednio na serwerach Notion, no ale część z nich rzeczywiście idzie na zewnętrzne serwery, więc warto o tym pamiętać. A teraz chciałbym opowiedzieć o drugiej funkcji, jaką Notion wypuściło na konferencji Make with Notion, a mianowicie dynamiczne, indywidualne uprawnienia do rekordów w bazach danych. Wiem, że to brzmi <laughs> jak po prostu coś po chińsku, ale zaraz Wam wytłumaczę, o co chodzi. Do niedawna w Notion, jeśli mieliśmy bazę danych, taką jak na przykład tutaj bazę danych projektów, albo nawet lepiej, bazę danych zadań, jestem tutaj w naszym e, szablonie Firma Bez Stresu, który możecie pobrać po wejściu na stronę blog kropka systems ukośnik szablony. E, jestem w, naszym, w naszej bazie danych zadań i e, co się działo? No, przede wszystkim mieliśmy bardzo y, duży problem, mianowicie gdy mieliśmy bazę danych, na przykład bazę danych zadań jak tutaj, to mogliśmy albo udostępnić całą bazę danych danej osobie, tak, dać dostęp do wszystkich rekordów w bazie danych, albo manualnie dawać dostęp do stron, czyli do konkretnych pozycji w bazie danych i udostępniać je pojedynczo, co było bardzo niewygodne dla osoby, której to było udostępniane, bo ta osoba wtedy nie widziała tych zadań ładnie tutaj na widoku bazy, bazy danej, e, tak, czyli nie, nie mieli tutaj list, nie mieli tutaj dostępu do atrybutów, tylko te strony im się pojawiały luzem na ich pasku bocznym. E, jeśli korzystaliście kiedykolwiek z Notion wcześniej, to, to, to wiecie, <laughs> jak to wygląda. Na szczęście teraz wreszcie możemy udostępniać strony dynamicznie na podstawie atrybutów. Ta funkcja jeszcze nie jest, że tak powiem, w pełni rozwinięta, ale już jest dostępna. Niestety yy, smutnym newsem jest to, że ta funkcja jest dostępna tylko i wyłącznie na planach, planach Business i Enterprise. Czyli jeśli korzystacie z Notion i jesteście na planie Plus, to prawdopodobnie będziecie chcieli przejść na plan e, Business przynajmniej i zacząć za niego płacić. Myślę, że akurat e, ta funkcja to jest... Dla, dla mnie to byłby na pewno powód, dla którego bym przeszedł na plan Business, mimo tego, że jest no, ponad dwa razy droższy od planu Plus. Ale myślę, że naprawdę teraz Notion tyle tych funkcji dodało do tych planów Business Enterprise, że one naprawdę zaczynają się opłacać, bo możecie po prostu przestać płacić za wiele innych narzędzi, e, płacąc za te plany. E, ja tutaj e, odblokuję tą bazę danych i zobaczmy, o co chodzi. E, wejdziemy w tutaj menu Share, czyli menu udostępniania. I wcześniej mogliśmy po prostu właśnie udostępnić całą bazę danych, tak? Mamy, w Notion mamy pięć poziomów dostępu do strony i do bazy danych. Full access, czyli pełny dostęp, czyli można edytować, można udostępnić dalej wszystko, jak chcemy. Can edit, czyli może edytować.
Dość proste. Can Edit Content to jest dostępne tylko i wyłącznie w bazach danych, ale jest fajne, bo to pozwala komuś edytować stronę, tak? Czyli na przykład pozwala tutaj coś wpisać w tym zadaniu, ale nie pozwala zmienić na przykład y, ustawień atrybutów. To jest fajne, gdy macie bazę danych, z której korzysta wiele osób naraz. Mamy oczywiście Can Comment, czyli może po prostu tylko i wyłącznie komentować, i Can View, czyli może przeglądać, ale nie może nic z tym robić, po prostu tą stronę może widzieć. Natomiast teraz mamy tą nową sekcję, która się nazywa Page Level Access. I tu możemy tworzyć zasady, według których dostęp jest przydzielany innym użytkownikom. Ja w tej przestrzeni roboczej e, jestem tylko sam, ale to równie dobrze będzie działać z, e, z gośćmi. E, więc na przykład zróbmy to w jakiś sposób. Tutaj mamy, ja, przecież, ja w ogóle zrobię tak. Ja dodam drugiego Alexa, inne konto Alexa, bo Alex ma wiele kont, do tej bazy danych z dostępem Can View, czyli teraz ten drugi Alex, którego zaraz otworzę w drugim oknie tutaj w Notion, będzie widział całą tą bazę danych, będzie ją widział, tak? Ale nie będzie mógł nic edytować. Tutaj Notion pyta się mnie, czy chce zacząć, czy chce tego gościa zamienić w członka, tak? Bo goście mają dostęp do pojedynczych stron, ale są darmowi, a członkowie są płatni, więc tutaj Notion tak grzecznie chce, żebym mu zaczął więcej pieniędzy dawać. Ja podziękuję, chcę, żeby ten drugi Alex był tylko gościem. No i teraz ten Alex widzi całą bazę danych, no ale nie może niczego edytować. Ale co ja chcę zrobić? Ja chcę zrobić, żeby ten drugi Alex, i chyba e, będzie trudno tego drugiego Alexa odróżnić, więc ja szybko <laughs> zmienię zdjęcie profilowe jednemu Alexowi. Dobra, zmieniłem zdjęcie profilowe, bo to inaczej byłoby naprawdę trudne. Jak widzicie, drugi Alex już tą stronę <clears throat> bazy danych przeglądał. Ale o co mi chodzi? Możemy stworzyć teraz nową zasadę, gdzie, e, a tak naprawdę moment, najpierw przejrzymy, jakie mamy tutaj atrybuty. Mamy atrybut zespołu, tak? Aha, mamy atrybut zespołu, czyli członka tak naprawdę. Ja w ogóle zmienię ten e, atrybut tutaj na em, osoba odpowiedzialna. Osoba odpowiedzialna to po prostu dam O O, czyli osoba odpowiedzialna za zadanie. I teraz na przykład y, dam tamtemu Aleksowi jedno zadanie, a nawet dwa. Zobaczmy, że faktury też Kub-, nie Kubie, tylko Aleksowi drugiemu. A w ogóle tutaj to bym chciał e, zmienić i dać limit, żeby tylko jedna osoba naraz mogła być e, zaznaczona tutaj. Super. Więc mamy dwa zadania. Jedno zadanie, które jest do tego Aleksa, na którym jestem, do Aleksa, który jest szefem tej bazy danych, jest właścicielem tej strony. I mamy dwa zadania przeznaczone do drugiego Aleksa. I co ja teraz mogę zrobić? Mogę teraz dodać nową zasadę, gdzie O O, dana osoba, która jest oznaczona w atrybucie typu osoba, jeśli nie znacie atrybutów, nie wiecie, czym są atrybuty, czy, czy, tak, czy też properties, to wróćcie szybko do kursu Notion w pięć dni, jest na tym kanale dostępny. E, ważny temat.
Mamy atrybuty, prawda? I mamy typ atrybutu osoba, gdzie możemy właśnie oznaczać osoby. W tej chwili te zasady możemy tworzyć jeszcze tylko i wyłącznie na podstawie atrybutu osoba. Jeszcze nie możemy korzystać z innych atrybutów, ale wiem, że to za niedługo też już e, przyjdzie do nas. No i co możemy zrobić? Możemy, że na podstawie atrybutu O O, czyli osoby odpowiedzialnej, dajemy dodatkowy dostęp do danej strony e, na poziomie tutaj can edit, bo ja chcę, żeby ta osoba wtedy mogła edytować. Czyli stworzyłem taką zasadę i teraz przełączę się na drugiego Alexa i na drugim Alexie powinienem móc edytować te zadania, które zostały mi przydzielone. Dobra, teraz jestem na koncie drugiego Alexa. No jak widzicie, to nie wygląda tak ładnie jak tam, bo jestem gościem tylko w tej przestrzeni roboczej, prawda? Czyli nie mam dostępu do pełnego paska bocznego, nie mam dostępu w ogóle do ustawień, ale jestem w bazie danych zadań, do niej mam dostęp, mogę ją czytać, ale jak widzicie, mam na przykład tutaj zadanie spisz notatki z rozmowy. Tu nic nie mogę z tym zrobić. Jest zablokowane, jest zablokowane, nie mogę sobie przyde-, przy-, przydzielić tego zadania, ale w zadaniu faktury, które zostało mi przydzielone, powinienem móc pisać. Mogę pisać. O, brawo. Czy mogę napisać na przykład bla, bla, bla. Moja klawiatura jest lekko zepsuta, ale <laughs> zignorujmy ten fakt. Mogę pisać i coś tworzyć w tym zadaniu, czyli mam dynamiczny dostęp. Jeśli teraz przejdę z powrotem do tamtego Alexa i mam nadzieję, że Notion, że tak powiem, nie skraszuje się tutaj. Um, powinno być ok, ale jak tak przełączacie się między okna, e, kontami, to <laughs> czasami, czasami Notion sobie z tym nie radzi. Stworzę nowe zadanie i dam na przykład, um, nie wiem, <clears throat> posprzą-, posprzątać biuro. Dam osobę odpowiedzialną drugi Alex. Boom. No to znowu. Teraz drugi Alex, do którego się przełączymy. Drugi Alex, drugi Alex powinien to móc edytować. Może edytować, może tutaj dodawać rzeczy, może edytować to zadanie, natomiast tego w ogóle nie może, tak? I mogę też edytować atrybuty i wszystko, co chcę. Co też jest ważne, to to, że takie zasady możemy ustalać tylko i wyłącznie w źródłowej bazie danych. To jest temat, który ludzie często mylą, ponieważ w Notion mamy bazy danych i widoki baz danych. Tutaj mamy na przykład właśnie bazę danych zadań. Jak widzicie, jak to możemy rozpoznać, jak jesteśmy na takiej stronie, to nie możemy pisać poniżej listy rekordów. Tutaj nic nie możemy zrobić, możemy tylko dodać nowy rekord. A mam jeszcze coś takiego jak widoki baz danych. Na przykład tutaj mam stronę, na której mam tak zwany podlinkowany widok baz danych zadań. I tu też mi się pojawiają te zadania, ale pod nim mogę pisać, tak? Mogę pisać, bo tu mam w ogóle całą inną sekcję projektów, a pod tym też mogę pisać. To znaczy, że to są widoki baz danych, podlinkowane widoki baz danych, a nie źródłowa, baz dan-, źródłowa baza danych. E, możemy nawet taki widok otworzyć, ale wciąż to nie będzie źródłowy widok, więc trzeba źródłowa baza danych. Trzeba pamiętać, że takie rzeczy możemy tylko i wyłącznie dodawać na poziomie źródłowej baz danych. Podsumowując, dwie największe nowości, o których usłyszeliśmy na konferencji Make with Notion, to agenty oraz, e, indywidualny dostęp w bazach danych na podstawie rekordów.
Notion wypuścił jeszcze kilka innych fajnych, mniejszych aktualizacji, głównie związanych z A I. Mamy przede wszystkim więcej połączeń A I, to też jest przydatne bardziej dla firm. Em, Notion A I może, em, szukać i wyszukiwać informacje, e, które znajdują się w innych narzędziach, w Google Drive'ie, w Teamsach, w Slacku, w SharePoincie. E, to jest naprawdę fajne, bo dzięki temu Notion staje się takim rzeczywiście no, no, centralnym mózgiem. Nawet jeśli coś nie jest w Notion, to i tak możemy Notion A I poprosić o przeszukanie jakiegoś dokumentu, czy po prostu dostęp do jakichś danych, nawet jeśli one są w innym narzędziu. No i tych, e, połączeń teraz, tych tak zwanych A I Connectors jest teraz coraz więcej, więc bardzo się cieszymy, że to się pojawia. Do tego Notion, Notionowy M C P został rozwinięty. M C P to jest kompletnie temat na inny filmik, będziemy o tym też rozmawiali. M C P to jest taki mocno zaawansowany A I-owy temat. Trochę w mojej opinii jeszcze niedoszlifowany, trochę taki eksperymentalny. Ja na razie, że tak powiem, nie polecam zwykłemu użytkownikowi w ogóle się interesować tym tematem, bo można sobie, że tak powiem, w <laughs> łatwy sposób dużo, dużo, dużo namieszać, korzystając z, e, M C P, ale mówię o tym, że coś takiego zostało wypuszczone. No i Notion jeszcze się chwali, że mają w Notion A I dostęp do najnowszych modeli A I, czyli czata, e, G P T pięć i Claude'a, e, Sonneta czwórki. To wszystko na dzisiaj. E, nie było mnie na konferencji Make with Notion w San Francisco, ale, e, ja osobiście i moi wspólnicy Mieszko i Kuba też będą się pojawiali na czterech mniejszych tak zwanych M W N Showcases. To są takie mniejsze wydarzenia towarzyszące głównej konferencji w Europie, w Berlinie, Monachium, Paryżu i Londynie. To teraz, e, przez jesień to się będzie wydarzało. Berlin już za niedługo, bo siódmego września w Berlinie też będę przemawiał, więc jeśli ktoś z Was oglądających jest, e, że tak powiem, a w tych miastach albo chciałby się wybrać na którąś z tych konferencji, em, no i po prostu usłyszeć, e, dużo o Notion, poznać ludzi, którzy budują Notion, e, i tak naprawdę po prostu się dobrze bawić, e, zy-, zyskać jakąś fajną czapkę, torbę czy, czy, czy inny swag, to serdecznie Was zapraszam. Możecie wejść na make with notion kropka com, zarejestrować się na te wydarzenia. A jeszcze wspomnę, że szesnastego października w Warszawie my, zespół Blok po Bloku, organizujemy duże wydarzenie Beyond Make with Notion Warsaw, na którym będziemy właśnie opowiadać o aktualizacjach z Make with Notion. Będziemy opowiadać o tym, jak korzystać z Notion w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, jak korzystać z nowych funkcji A I. E, będzie to największe wydarzenie, e, o Notion w Polsce w tym roku. Serdecznie Was zapraszamy, możecie wejść na naszej stronie blok kropka system, znajdziecie link do zapisania się też tutaj w opisie pod tym filmikiem go znajdziecie. Bardzo Was zachęcam, e, wydarzenia offline'owe o Notion są super, zawsze lubię na nich być, lubię je organizować, to jest zawsze fajna energia ciekawych, twórczych ludzi. Więc serdecznie Was zapraszam już szesnastego października do Warszawy. To wszystko na dzisiaj, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć, cześć!